Kilka tygodni temu dotarła do mnie kamera Xiaomi, kamera o oznaczeniu YI. Przez kilka tygodni, jak już wcześniej wspomniałem, miałem okazję ją testować. Nagrałem dla Was kilka materiałów, które chciałem Wam zaprezentować oraz pokrótce opowiedzieć o kamerze, która nadaje się do super vlogowania dla początkujących youtuberów czy dla osób, które chcą uwiecznić swoje wakacyjne przygody. Tak więc zapraszam do materiału. Na wstępie, zanim przejdziemy do właściwych testów, zajrzyjmy, co producent przygotował dla nas w opakowaniu, które dostajemy wraz z tą kamerką. Pierwsze, co rzuca się nam w oczy, to oczywiście mała przykrywka, pod którą schowana jest kamera, w której znajduje się również bateria, dzięki której zasilimy całe urządzenie. Warto wspomnieć, że bateria jest właśnie wyjmowalna, możemy do kolejne baterie, które możemy zamienić w momencie rozładowania poprzedniej. Producent dostarcza nam również przewód USB, krótki przewód USB w kolorze białym, który umożliwia nam ładowanie urządzenia oraz komunikację z komputerem. Pod wszystkimi elementami znajdziemy również instrukcję obsługi kamerki, jednak jest ona w języku chińskim i chyba będzie nam zbędna. Samo urządzenie wyposażone jest w trzy przyciski. Pierwszy z przycisków, frontowy, będzie nam służył do włączania oraz wyłączania urządzenia, jak i zmiany jego trybu z trybu foto na tryb wideo. Dookoła tego przycisku znajdziemy O-ring, który będzie nas informował o stanie, w jakim znajduje się teraz kamera oraz o stanie baterii. Jeżeli będzie już wyczerpana, O-ring będzie się świecił na kolor czerwony. W momencie, kiedy będziemy nagrywali, O-ring będzie nam mrugał, jednak jest to dosyć mocne światło i może nam przeszkadzać w niektórych momentach. Możemy również wyłączyć to oświetlenie, jak i wszystkie oświetlenia na kamerze, o czym wspomnę później. Na topie kamery znajdziemy przycisk zwalniacza migawki, który będzie nam umożliwiał robienie zdjęć oraz rejestrowanie sekwencji wideo. Z boku kamery znajdziemy przycisk sieciowy, dzięki której możemy podłączyć kamerę z jakimś urządzeniem mobilnym i mamy wtedy podgląd oraz wszystkie informacje oraz ustawienia kamery. Nad przyciskiem znajdziemy diodę statusu, która będzie nas informowała, czy jakieś urządzenie zostało podłączone do tej kamery oraz czy sam moduł Wi-Fi działa. Na samej kamerce znajdziemy jeszcze trzy diody statusu, które będą nas informowały o tym, czy kamera w tym momencie nagrywa, czy nie. Diody są umieszczone z przodu, z tyłu i u dołu kamerki, co jest dosyć fajne, jeżeli ją podniesiemy do góry lub patrzymy po prostu z tyłu. Z każdej strony mamy możliwość zobaczenia tego, co właśnie kamerka robi. Z tyłu za małą klapką, którą myślę możemy niefortunnie zgubić, znajdujemy dwa złącza. Złącze USB do komunikacji z komputerem oraz ładowania baterii kamerki oraz złącze HDMI do podglądu. Znajdujemy tutaj również slot na kartę microSD, na który będą zapisywane nasze materiały. Również na tylnej części urządzenia znajdziemy miejsce na wymienną baterię. Baterię o pojemności 990 mAh, co myślę wystarczy na około godziny ciągłego nagrywania. W górnej części, zaraz nad obiektywem, znajdziemy otwór, pod którym umieszczony jest mikrofon do zapisu audio.
U dołu znajdziemy również trzy otwory umiejscowione obok siebie, pod którymi znajdujemy brzęczyk, który jest dosyć głośny, jednak jego głośność możemy sterować, o czym wspomnę później. Również obok tego brzęczyka znajdziemy otwór, w którym umiejscowiony jest gwint 3/4 cala, dzięki któremu możemy kamerkę ustawić na jakimś statywie bądź jakimś innym trójnogu lub jakimś monopodzie, również selfie sticku bądź tudzież innych akcesoriach. Zanim przejdziemy do testów, jak nagrywa kamerka, rzućmy jeszcze okiem na aplikację, którą dostarcza nam producent do nawigowania się między kamerką a telefonem. Pierwsze co, wybieramy sobie kamerkę, połączamy z nią. Przy pierwszym razie trzeba będzie wpisać hasło, które jest standardowe, jest to od 1 do 9 plus 0 na końcu. Pierwsze co to myślę, możemy sobie obrócić obraz, który będziemy widzieć jako podgląd z kamerki. I omówmy pokrótce ten pasek boczny. To jest zmiana obrazu, zmiana kąta widzenia kamerki, ponieważ są dwa, większy oraz szerszy oraz węższy kąt, dzięki czemu możemy zwęzić kąt, wyprostować minimalnie obraz, który rejestrujemy. Kolejnym elementem jest siatka. Siatka, która umożliwia nam proste nagrywanie, jest to lepiej widoczne, gdzie są te złote punkty, jak to się nazywa w fotografii. Kolejnym elementem są ustawienia kamerki, rozdzielczość. Jak widzicie, rozdzielczość od 2K się zaczyna, tutaj mamy dopiero rejestrację w 30 klatkach oraz nagrywanie w 60 klatkach, które jest, myślę, takim natywnym, które każdy używa 60 klatek Full HD. Kolejny element jest to mieszanie. Mieszanie to jest to wybór kolorów, jaki nagrywa kamerka, ustawienie oświetlenia, jeżeli jest ono słabe, warto użyć tej opcji. Jakość nagrywanego obrazu oczywiście, myślę, każdy będzie używał najwyższej oraz znacznik czasu, który będzie nagrywany na obrazie. Jest to dosyć ciekawe w momencie, gdy używamy kamerki jako rejestratora wideo. Przejdźmy do głównych ustawień kamerki. Możemy wybrać sobie, co ma kamerka robić w momencie, gdy zostanie uruchomiona, czy ma być to zdjęcia, czy nagrywanie. Kolejny element to jest domyślny tryb zdjęcia, czy to seria, czy pojedyncze zdjęcie. Nagrywanie w pętli, jeżeli chcemy używać tego jako urządzenia, będzie nagrywało nam jako rejestrator. Automatyczne włączenie Wi-Fi wraz z urządzeniem, obracanie obrazu, kopia bezpieczeństwa i wiele, wiele innych. Głośność brzęczyka, o czym wcześniej wspominałem, też jest ciekawym elementem, ponieważ on jest dosyć głośny. Ustawienia standardu nagrywania, ustawienia sieci Wi-Fi, takich jak hasło oraz nazwa, tryb LED możemy włączyć, diody bądź wyłączyć.
te, które nam są potrzebne, bądź nie, między innymi O-ring, o którym już wcześniej wspominałem. Nazwa urządzenia, numer seryjny, karta SD oraz znajdywanie kamery są dosyć fajnym elementem, ponieważ możemy po prostu kliknąć i kamera nam brzęczy, ten brzęczyk, i wiemy, gdzie ona się znajduje. Tak samo przywracanie ustawień fabrycznych jest dosyć fajną opcją, dzięki której możemy przywrócić nam ustawienia, jeżeli coś będzie się działo złego z kamerką. Kolejnym elementem jest timelapse, który możemy wykonywać przy pomocy tej kamerki. Mamy tutaj ustawienia interwału oraz czasu, ustawienia oraz czasu tworzenia timelapse'a oczywiście. Możemy ją zostawić, pójść sobie, a nie tyle pójść, ponieważ w miejscu publicznym może sobie ktoś przywłaszczyć taką kamerę, ale myślę, że dosyć fajny patent. Jeżeli robimy gdzieś tam na odludziu, możemy pójść sobie coś zrobić, czy przeparkować samochód, czy cokolwiek innego. Interwał od 0,5 do 60 sekund oraz czas nagrywania od wyłączonych do 120 sekund, 120 minut oczywiście. Kolejną opcją jest robienie zdjęć. Tutaj możemy sobie wybrać poszczególne rozdzielczości. Ja tutaj używam rozdzielczości Full HD, czyli 16:9, standardowej, dostępnej również w tej kamerce przy 12 pikselach. No i możemy tutaj również wybrać sobie opcje takie jak timelapse, seria i wiele, wiele innych. Przenieśmy się teraz na krótkie testy kamerki w akcji oraz test mikrofonu. Jako że nigdzie nie widziałem materiału, który ukazywałby test kamerki po obrobieniu, po nadaniu różnych filtrów na materiał nagrany z kamerki, stwierdziłem, że taki wam właśnie pokażę, jak będzie to równe porównanie 1 do 1, jak kamerka nagrywa z oryginałem. A teraz już was zapraszam na test.
Ja dziwnie trochę wyglądam taki duży, wiesz, i
Bartuś, uśmiechnij się. Zarąbiście wygląda, to patrz, taką jakby patrz. Tak go rozmywa zarąbiście. Góry. Tak naprawdę, no zdam to zdam, nie?
Studia, nie? Ludzie robią studia i później co? Praca na kasie, nie?
A ty byłeś w technikum czy w zawodówce?
<laughs> Na CPN.
W Cambridge'u.
Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz suba oraz zachęcam do obejrzenia poprzednich materiałów wideo na moim kanale. Ja się z Wami żegnam, do następnego Wam, cześć!